Hej, hej, witam was na naszym kanale No to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj mamy, uwaga, uwaga, grę Fashion... Jak to się mówi?
FashionFamous, tak?
Tak, tak, czyli po prostu pokaz mody.
Będziemy tutaj się ubierać, przebierać, tak?
Tak, i już jesteśmy tutaj w miejscu. I tak, kategoria.
Ło, Monika, zobacz, jak ty wyglądasz, ty jesteś sama łysa.
Tak, bo to na razie ja odchodzę jest kategoria.
Uuu.
Czyli takie odejście, na przykład wiecie, wasz chłopak odchodzi. I tak na razie nam się wszystko ładuje, bo przez chwilę dołączyliśmy. I tak, ja po pierwsze może sobie zmienię karnację. Czy taka karnacja będzie git? W sumie to... I tak, chodzi po prostu tutaj o to, że musimy się ogarnąć. Ło, jaka żółta. Musimy się...
Musimy jakoś wyglądać, tak?
Tak, ładnie, ale na ten temat.
Dobra, czas.
O, będę taka. Ja odchodzę, czyli jakby... Tak jakby zerwanie takie, coś w tym stylu.
Aha, oto.
Ubierzemy się tak ładnie. Ładnie. Ubierzmy się ładnie. Taka fryzura.
Wow.
Jest git.
No może być, ładna, fajna.
I zmieniamy kolor, bo możemy jeszcze zmienić kolor, czy nie?
Aha, czyli tutaj szybciutko, szybciutko robimy różne rzeczy, żeby wyglądać odpowiednio do tematu, który jest tematem przewodnim danej rundy.
Ale nie. Chyba będzie git. Tak, mamy 200 sekund. O, właśnie się nam załaduje.
Dobra, mamy 194 sekundy.
Tak, to jest dla chłopaków? Tak, to jest dla chłopaków. Dobra, to uciekamy.
No to źle, źle, źle. Chociaż może akurat tu byś mogła coś tam wybrać, bo czasami w takich chłopięcych ubraniach też mogło być fajnie.
A mogłoby być.
No ale dobra, ty bierz jakieś fajne.
Ale dobra, lecimy sobie na dziewczęce i w coś takiego, spróbuj się w coś takiego ładnego, ale nie takiego jakiegoś super ekstra. Patrzcie na tą sukienkę. Boże, jaka piękna.
Wow, sukienka to jakaś ślubna chyba.
Nie wiem w sumie, ale jest ładna.
Słuchaj, no ale ty się nie wybierasz do ślubu.
Na ślub.
Jak będzie właśnie może temat taki, że jest wedding, czyli ślub, no to wtedy może, tak?
Tak.
No ale teraz odchodzę.
Ej, w sumie nie wiem, jaką ubrać, jak myślę. Ej, budki. Może zróbmy...
Budki, budki, no szybciutko ładne budki, piękne budki, czarne, tak, na takich tych, nie taki gruby jakiś obcas.
Może takie? Ładne? Czyli dobra.
No dobra, może być, fajnie to wygląda.
Czyli tak, teraz sobie ogarniamy jakoś taki właśnie fajny dół, ale taki git, znaczy dół, patrzcie na to, co to jest.
Górę, tak? Chodzi ci o górę.
Dół i górę, no wiecie, no.
Dół i górę, czyli no dobra, jakąś tam bluzeczkę i jakieś, nie wiem, spodnie, czy spódniczkę, czy sukieneczkę, no coś tam sobie nałóż.
Musimy to i to zrobić. Tak, dlatego, no nie wiem, moglibyśmy w sumie ubrać takie coś.
No całkiem fajnie, dobra.
W sumie to nawet jest git, albo na przykład takie coś.
O, dobre, taka panterka, mi się podoba, spoko.
Nie, dobre? Serio?
Dobrze pasuje właśnie do tych włosów, taka jest.
Dobra, teraz pójdziemy sobie na jakieś szybkie dodatki, co nie? I ogarniemy jakieś takie, wiecie... O, i minkę, minkę!
Wow, tutaj jest jubiler. A nie, myślałem, że to jubiler.
<clears throat> Oj, zaklepam.
I są te.
Jubiler?
Nie, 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 to są minki, tu minki, dobra.
Dobra, tak, minka.
Więc jeżeli ja odchodzę, no to może płacząca troszkę? Zobacz, taka tutaj po prawej stronie.
Taka smutna.
Taka smutna, płacząca, no nie wiem.
O, taka?
No, może taka, pokaż. Uuu, odchodzę, ja odchodzę.
Nie, jakaś taka dziwna.
No nie wiem, no to sobie wybierz jakąś Monika taką fajną, która by odpowiadała.
W sumie nie wiem. Albo o taka. Taka normalna.
Taka normalna. No dobra, niech będzie.
Taka nie, ani smutna, ani taka szczęśliwa, wiecie, o co chodzi.
No skoro to uważasz. Dobra. No dobra, okej. Tutaj mamy co?
Tutaj mamy dodatki różne. I można sobie tutaj ale to przecież jest na zerwanie, no.
Wow, weź sobie takie skrzydła motyla. No to właśnie na zerwanie, bo jesteś wolna, już i odchodzisz i lecisz jak ten motyl.
Skrzydła motyla. Jejku! <laughs>
To nie może być tak? Żabę bierz, bierz żabę!
Czy to jest...
O, to jest dobre na zerwanie.
No ej, ale to musimy ładnie wyglądać.
To jest dobre, nie, dobra. A teraz jak chłopak cię zobaczy, to na pewno ucieknie jak najszybciej.
Nie, no tata, no.
<laughs> No dobra, no to zmień sobie, dobra, spoko.
Przecież tak nie może być. Dobra, poczekajcie, co musimy usunąć? Dodatki. Ej, nie wiem, Jak to usunąć? Tata, co ty zrobiłeś? Nie wiem teraz, jak to usunąć.
Dobrze. Dobrze jest, żaba będzie super.
O to, nie, bo żaba będzie brzydka.
O, szkoda, no mi się wydawało, że będzie śmiesznie.
Następnym razem, jak będzie temat żaba, to ubierzemy żabę, dobra?
No dobra, musimy czekać na temat żaba.
Jak będzie temat na przykład zabawny, jakieś takie, wiecie.
No dobra, niech będzie. A my na razie...
I tak, musimy coś jeszcze, bo mamy 50 sekund. Ej, a taka czapka?
Fajna czapka żołnierska, taka z pająkiem, no.
Git? Ej, moim zdaniem też mi się podoba, co nie jest fajne.
No, dobra.
Jeszcze tutaj ogarniemy sobie jakieś inne, ale nie, w sumie to mi się podoba.
Żabę nie.
Nie, nie, żabę nie. Plecaczek założę.
<laughs> No, może być, dobra.
Co nie?
No tak, do plecaczka sobie schowasz wodę i śmigasz.
Ej, git. Nawet jest spoko, tak to wygląda.
Dobra, tak na sportowo, na takim, no tak troszeczkę. Ale fajnie, bardzo fajnie to wygląda.
W sumie nie pasuje to do jakiegoś zerwania czy coś.
No i dobra, później dobra, skończy się ten czas, Monika. I co, będzie jakieś ocenianie, tak?
Będzie głosowanie, tak, będziemy po prostu ludziom dawać gwiazdki. Ej, a może lepiej będzie torebkę? Nie, plecaczek.
Nie, torebka ci tu nie pasuje, bo ty jesteś teraz taka luzacka dziewczyna, to z torebką to bardziej taka elegancka.
No, bo to jest taki bardziej taka luzacka, co nie? Ale w sumie tylko te buty nie pasują, co nie?
No buty tak, też mogłoby być bardziej jakieś takie sportowe, ale chyba już nie zdążysz zobaczyć.
Dobra. Nie, bo już mamy...
8, 7, szybko, szybko chyba, że jeszcze biegniesz, czy nie biegniesz już do butów?
Kurczę. Nie, nawet nie wiem, tutaj są... Nie, dobra, już nie zdążę, bo to będę musiała usunąć te...
Dobra, dobra, no to kończy się czas, uwaga, czas w górę.
Dobra. Czas w górę. Dobra, nie ma co.
Dobra, aha, ocenianie.
Okej, tutaj mamy wow, superaśne. Dobra, South
Seul w Korei Południowej, słuchajcie.
Korea. Tak, bo wieści to jeszcze takie jakieś różne miejsca, co nie?
No, dobra.
Dobra, witamy wszystkich na pokazie. Okej.
Fashion Famous, dobra. Czas zagłosować na najlepsze stroje.
Tutaj jacyś ludzie, ale to i tak chyba...
To chyba jury, tak?
Tak, ale to chyba my będziemy głosować też.
Aha.
Okej, na samym początku taka dziewczyna.
Taka dziewczyna ze strojem.
No, o, te skrzydła. O, patrzcie, ona jest smutna. W sumie to ja bym jej dała 2, moim zdaniem.
No. Dwa? Dobra, niech będzie dwa.
Będzie git. Ale wiecie, możemy też 0 dać, co nie?
No dobra.
Dobra, patrzcie, ja sobie napiszę tak jakby serduszko. O, no, czego to nie daje serduszek? Ale dobra, nie. Dobra, tu jakiś chłopak.
Chłopak odchodzi.
Patrzcie, tu ma róże. Ej, jest ładny. 3 gwiazdki daję mu.
O, dobra, i taki no pomysł miał z tą różą, dobry, właśnie, że odchodzi, więc żegna swoją dziewczynę taką czarną różą.
No właśnie, taki, wiecie. Czarną różą.
A tu przyszła też Agatka.
Tak. Dzień dobry.
Siema, Agatko, cześć Agatko. Gramy w Fashion Famous, czyli pokaz mody.
Okej, tu mamy jakąś taką... Ej, wszyscy ze skrzydła nałożyli, tata.
Tak, no, bo skrzydła są takie bardzo...
To jak? Ile jej damy?
O, jakaś taka, nie wiem, to jest jakaś taka egipska dziewczyna, nie wiadomo, pomieszała style, więc niezbyt ładnie.
1. Dziwna. No właśnie.
Dobra, jeden niech będzie.
1 jej damy.
Agatko, a ty jak myślisz? Jeden?
Dobra.
Dobra, następna przychodzi, albo następny, bo tu też i chłopaki przychodzą, uwaga.
Kolejna. Tylko, że tutaj go coś wywaliło, czy coś.
Nie ma go? No to chyba go nie ocenimy, prawda?
Tak, dlatego tutaj nawet nie będę dawać tak na oko.
No tak, tak, tak. Chyba że, a może to on właśnie miał taki pomysł, że odszedł i go nie ma. Słuchajcie, i dlatego go nie ma.
Ej, ale w sumie...
Co? To by było dopiero.
Ej, albo to nam się coś... Ale nie, nam się nic nie zagnęło.
No właśnie.
Ej, a może to o to chodziło? W sumie to nie wiem.
No dobra, nieważne, teraz już kolejna.
Ta dziewczyna, taka zwykła, te włosy kolor nie pasują, jeden jej damy.
No. No i jakieś ma takie ochraniacze na kolana, nie wiadomo o co chodzi.
Dziwne jakieś takie w ogóle...
Może po prostu tak już na kolanach odchodzi od tego chłopaka.
O, ja, ja!
Monika, zobaczcie, tak właśnie wygląda Monika. Zobaczcie, jaki ma piękny strój, dajcie jak najwięcej tych gwiazdek.
Ej, patrzcie, można jakieś emocje dać.
No a wy, kochani, dawajcie łapki w górę.
Wow, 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 hej.
Hej, łapki w górę szybciutko teraz dla Moniki. No i oczywiście subskrybujcie kanał.
Aga, podoba ci się mój skin?
No to gramy, bo tutaj właśnie sobie gramy w różne gry. Dzisiaj ta gra znowu jest taka Nietypowa.
Ej, To jest jakaś taka na czar. Jejku, ale ona ma karnację taką jakoś.
O, karnację czarną ma. Ona jest straszna, troszkę jakaś taka...
Brzydka.
Ojejku, ja bym się
Wednesday.
Jeden.
przestraszył.
Wednesday, jejku.
<laughs> Ja bym się wystraszył.
Ja jej dam jeden.
Agatko, a ty byś się wystraszyła taka?
To właśnie o to chodzi, wiecie, po prostu ona ci straszy, a ty wtedy odchodzisz, co nie?
A, to może i tak. A no właśnie.
Dobra, wyniki.
Wyniki są, a zwycięzcy są...
Uwaga, uwaga. Wyniki są... Ja na pierwsze!
Monika jest!
Nie! Na pierwsze! Jestem piękna!
No niesamowicie, Monika.
Nie wierzę.
No niesamowicie wygrałaś.
Nie wierzę.
Od razu zaczęliśmy grać. Słuchajcie, pierwsza runda, już Monika wygrała.
Podium. Jejku.
No coś po prostu fantastycznego.
Nie wierzę. Nie wierzę po prostu.
No dobrze, bardzo dobrze.
Jejku.
Słuchajcie, teraz przerwa pół godziny, a my bierzemy oddech, bierzemy jakiś łyk wody, bo naprawdę było niesamowite.
Super, przerwa 30 sekund. Pół godziny. No.
Przerwa już się kończy, tak jak w szkole.
2, 1.
Jak przerwa się kończy, to jest po prostu niedobrze, bo trzeba iść na lekcję.
Drrr, drn, drn. Wracać na lekcję. Ale tutaj w sumie jest dobrze.
Ale tutaj jest dobrze, bo jest przyjemnie.
Bo wiecie.
Dobra, jaki będziemy mieli temat przewodni?
Witamy w świecie mody. Witaj.
Czy już to wiadomo?
Sweet!
Sweet!
Słodka. Okej, muszę być słodka.
Właśnie takie musisz mieć.
Różowiutkie ubranka.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć.
4 minuty. Aż. Co tak dużo?
Aż 4 minuty mamy na to, dobra.
4 minuty?
Słuchajcie.
Coś jakoś chyba za dużo to jest.
No dobra, no nie wiem. Za chwilę będzie wejście do mapki.
Nie. Dobra, jesteśmy.
Dobra, szybko i znowu.
I tak, ogarniamy. Jestem słodka, co nie?
Zobacz.
Takie, o takie włoski, patrz.
O te...
Słodziutkie takie może różowe ja bym wziął bardziej, takie właśnie.
Ej! Tak, ale...
Takie, no to
Takie
O nie.
trzeba pierwsza wziąć.
Jak to wybrać?
Jak to wybrać? To się nie da wybrać?
O, jest, mam!
Jest.
Ej, jest git. Taki właśnie
No nie
Tak, i
cute.
wiem.
różowe, i różowe.
Patrzcie na to, takie kucyczki.
Siadaj na fotel, no.
Albo kucyczki dwie. Dwa.
O, kucyczki dwa to taka sweet będzie.
Kucyczki dwa. Ej, tylko muszę te usunąć.
Nie, to nie, to jak wąsy byś miała takie wystające z uszu.
Nie, no ale ja tu muszę... Ej, bo ja nie umiem tego usunąć.
<laughs> Agatka, tak jak wąsy wystające z uszu,
Ej,
<laughs>
nie?
jak usunąć
<laughs>
Jeju.
włosy?
Nie wiem. Monika, śpiesz się, ponieważ...
O nie.
To, o,
O, aha.
A, dobra, te chcę.
nie.
O, coś tu nie działa, coś tu...
Ej, nie, brzydkie jakieś.
O, dobra, okej. Takie tak, Agatka dobrze powiedziała, takie dwa kucyczki, to będzie sweet.
Ale te są
A
To będzie
brzydkie, tata.
tamte takie,
sweet.
Aga, nie machaj mi tu ręką przed kamerą, bo nic nie widzę.
tego.
Poczekajcie, musimy sobie jakieś ładne ogarnąć.
O tamte, o te.
Oto.
Tak, to jest ładne.
Poczekajcie. No dobra, w sumie to moglibyśmy wziąć.
No nie wiem, nie wiem. No to co pierwszy, co...
Albo tutaj jakieś...
O, tu może właśnie.
Dobra.
Zobacz, o to, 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 to.
O te?
Nie, nie, o to. Po lewej, o to, o to.
O to?
Tak! Taka sweet, ale naprawdę.
Nie, no patrzcie, jakaś taka dziwna.
A może kolor troszkę zmieni na jakiś taki...
Ale patrzcie, jak to zachodzi brzydko.
No właśnie, ale o te, o
Nie, jak dla mnie jest mega.
Albo o takie! O takie, dobra.
No dobra, no dobra, no to...
nie, o te różowe, widzicie te różowe?
Takie!
A, takie, dobra.
Cute. Dobra, te są cute.
Słuchajcie, już mało czasu zostało nam. Trzeba jeszcze ubrania ogarnąć.
O nie.
Trzeba wszystko ogarnąć.
Dobra.
O, różowiatki? Będzie kolor, czy nie?
Nie mogę wybrać koloru?
Nie, można?
Nie można.
Klikasz, klikasz i co? I co, i co, i co?
Nie można.
Nic się nie dzieje, dobra, dziwne.
Tamte różowe weź, to tamte różowe.
Trudno, dobra. Nie krzycz. Dobra, bierzemy te, bo się nie da.
No to da się te różowe.
Agatko, bo mało czasu już jest, za chwilę. Zobacz.
Dobra, weźmy te, bo te są cute.
Zobaczcie, jest 2,5 minuty jeszcze do końca.
O nie, mało.
No szybciutko, teraz ładne jakieś ubranko, jakieś takie sweetaśne.
Ej, a to?
No, sweetaśne ubranko. Jest, może być, czy nie?
Switaśne to jest, nie wydaje mi się.
Nie jest sweetaśne, to spróbuj jeszcze poszukać coś innego.
W sumie to nie wiem, ale musimy jakieś takie serio cute. Takie cute, cute. Ej, może jakąś sukieneczkę.
A może sukieneczkę sweetaśną?
A może o to?
Nie, sukienka lepsza.
Patrzcie na to.
O nie, to nie...
O, jaka cute!
Ale to chyba nie pasuje do sweet. Ja bym wziął taką właśnie sukieneczkę, taka sweetaśna dziewczyneczka.
No ej.
No.
Ej, to...
Uuu, dziwne, trochę nie pasuje to
A właśnie, może tak, właśnie.
Nie.
wszystko. Troszkę nie pasuje to, co masz w te takie właśnie kreseczki.
Jakaś taka... Czekajcie, bo ja muszę to... Kurczę, nie mogę nic tu usunąć. A dobra, nie.
Coś tu dziwne, nie działa. A, o to właśnie usunąć. O, no.
O to usunąć? Dobra, i sukienkę?
Teraz sukienkę, no.
A, wiem, poczekajcie, tutaj jest. O takie!
A, tak.
Tak!
Taka, no dobrze, dobrze mówisz.
Tak wygląda... Nie, no nie mogę.
Dobra, jest!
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 Wow,
Dobra, to jest Ej, a
O, wow.
jaka taka...
jakieś spodnie do tego? O Boże, jak mało czasu.
Spodnie nie trzeba, bo to jest...
O Boże.
Buciki! O takie. O takie. Patrzcie na to. Nie mogę je wziąć.
Z gwiazdkami może.
Ciężko jakoś się nakliknąć, nie? Tutaj.
No, ej, no dziewczyno, jeszcze tu jakaś dziewczyna. Nie, no nie można jej wziąć.
Jakaś golaska, jak golaska.
Golaska, bo jeszcze się nie ubrała, no.
Ej, golaska, no.
No, golaska się nie ubrała.
Ej, w sumie, a może taki biały? Nie mogę butów wziąć. Trudno.
Nie no.
Co, jakiś dół, bo tutaj chyba jeszcze coś trzeba na dole.
Nie, bo to chyba jest taka sukieneczka chyba, tak?
Na pewno?
Czy nie? Krótka, no.
Ej, w sumie jeszcze tutaj jest dużo. Dobra, idziemy po dodatki. Jakiś taki coś sweetie.
Dobra, szybko, bo już 64.
Tak, sekundy. A Agatka, 60
63.
Minutka.
sekund to jest co?
A.
To jest
<laughs>
Minutka.
minutka, tak?
Ej, dobra, jakieś cute emotkę.
No, jakąś taką jakieś serduszka.
No właśnie, tylko ja nie wiem jakie. Poczekajcie, musimy sobie jakoś wybrać.
No, szukaj, szukaj, szukaj.
O, taką różową.
My ostatnio taką mieliśmy. Ale dobra. O, taką może! O, taką!
O, tak.
To jest cute.
Dobra.
Dobra.
No to jak dla mnie już wszystko jest tutaj okej.
Ej, jeszcze dodatki jakieś.
No dobra, jeżeli jest czas, no to spróbuję jeszcze jakieś dodatki. Tylko jakieś takie nieprzesadzone, bo te przesadzone widzę...
O, może taka parasoleczka?
O, tak.
No nie, jest takie jakieś za bardzo ten, no właśnie.
No, albo coś może innego spróbuj.
Ej, może jakieś tutaj coś?
O, taki na przykład, nie, taki brzydki.
No tu.
Krówka? O.
Nie, krówka brzydka. No i teraz jak się jej pozbyć?
Czekaj.
Brzydki, no.
Dobra.
Tutaj, dobra, ja już wiem, jak się pozbywać.
Już się nauczyłaś, dobra.
Kapelusz, kapelusz, kapelusz tam był. O, taki różowy.
O, taki kapelusz. A może O
O, dobry,
O, tak!
tak! Ale ona ma smutną minkę, kurde, ten kapelusz.
dobra, wszystko na... No, słuchajcie, bo 10 sekund zostało, 9.
A taki cute, taki...
Dobra, zostawiam w tym.
No tak jak jest, dobra, idziemy do oceniania.
Kurczę, te buty jeszcze, no ale dobra, trudno.
No trudno, bez butów, no to bez butów też może być.
Piękna jesteś, podoba mi się.
Dobra, zobaczymy. Tak, mówisz, Agatko, że
Mi też się nawet podoba.
Tak.
Monika ładnie się ubrała? Dobra, słuchajcie, już czas się skończył,
Też mi się nawet...
Jaki
przyszło do
Wow, jaki pałac.
ładny zamek.
oceniania.
O, Barbie, Anglia, Londyn.
Anglia, Londyn, słuchajcie, i tu właśnie będzie pokaz mody. Agatko, dawajmy teraz kciukeczki.
Yes.
Rozpłakałaś się, bo tak pięknie wyglądała.
Tak. No.
Słuchaj, Agatko, dawaj łapkę w górę, klikaj szybko, szybko, bo za chwilę będą oceny.
Dobra, Jury.
Jury nam już macha tutaj łapkami swoimi.
Mają wszyscy ocenić Monikę na piąteczkę.
Pap. Dobra, czyli tak, pierwsza osoba.
Tak jest, też tego żądamy. No właśnie, pierwsza...
Jakoś idzie źle.
O, za dużo tych włosów mi się wydaje.
Nie.
Nie,
I tak, nie
Jeden.
dałbym zbyt dużo.
jest cute. Nie ma takiego...
Nie, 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 to nie
Jakieś takie te spodnie
No właśnie, jakieś
jest żadny sweet.
dziwne.
zielone.
No.
Moim zdaniem też to źle wygląda.
Dobra, następna klapekeja kapaka idzie. Ciekawe, co ona
Ciekawe tylko, gdzie ona jest. A, jakoś tak gdzie.
jest.
O Boże!
Ładna, mega ładna. Ja jej dam
Tak.
Tak mówicie?
4, 4.
4.
No dobra, niech będzie.
Dobra, 3, bo chcę, żebym ja wygrała, co nie można dawać za dużo, pamiętajcie o tym.
<laughs> No, ale wiesz, ty siebie nie oceniasz, więc nie wiadomo, jak tobie dają.
<laughs>
No tak, ale jeżeli kogoś wzmacniasz, no to idą dziwnej...
Ej, jakoś tu się laguje, tak jakby oni idą stamtąd. Za dużo dodatków.
Za dużo tego wszystkiego.
Brzydkie okulary.
1.
Tak, ten misio jakiś taki, no dobra, jakoś tak za jasno u niej było.
Okulary jakieś takie zachodzące.
Wszystko tak jakoś
No.
No tak.
niedopasowane. Rzeczywiście macie rację, dziewczyny.
No właśnie. Okej.
Powiedzcie mi, kto to teraz? Awka ta fawka.
Nie wiem, jakoś tak dziwnie idziemy, co nie?
Idzie.
Tak jakoś o stamtąd. To jest chłop.
Stamtąd właśnie nie po... No, no, czy to jest sweet?
Jakoś tak...
2, 2 mu daj.
Nie, nie daje nic. Nie podoba mi się.
Nic nie dajesz? Zero.
W ogóle mi się.
Nie podoba ci się. No dobra, no jakoś tak dziwnie.
Jakoś ten żółty nie matchinguje z włosami. O, ja.
Monika, Monika, słuchaj! Agatka już teraz, Monika.
To będzie takie sweet. Takie coś słodkiego daje.
No patrzcie, o, jaka...
No hej, nie dała mi emotka. Dobra, trudno.
No dobra, no ale zaprezentowałaś się przed jury, przed ludźmi.
Ale jestem cute.
Dobra, wszystko teraz zaraz się rozstrzygnie za chwilę.
Tak, ale jeszcze zaraz, no.
No za chwilę właśnie musimy poczekać troszkę, bo teraz idzie kolejna modelka.
Okej, tutaj ma... Ej! Ej, ma czapkę ode mnie.
No ładnie, nawet
Ładnie,
2 jej dam.
spoko.
no.
Dwa, no dobra, niech będzie dwa. Czyli tak nie było takiej osoby, która tak aż zachwyciła bardzo, prawda?
2 jej dam. No. Jakby mnie zachwyciła, to ja bym dała 5, ale właśnie czekam na tą osobę. Ciekawe, że dzisiaj ona tutaj przyjdzie i się pokaże.
No właśnie, to jak wygląda?
O, co ona?
Jakie ma brzydkie nogi.
Ona nie ma...
Ojej,
Ona nie
Jakiś ma sylwetkę taką dziwną, co nie?
ojej. No właśnie.
ma stóp, ona ma patyki.
A, na patykach przybiegła.
Boże, masakra.
No dobra, Dragon Dar.
Last but no least.
Jakiś teraz, uwaga, to chyba chłopak będzie, uwaga. Nie, dziewczyna.
Nie, dziewczyna. Ładna.
Uuu, tylko jakaś taka leśna
Ładna.
2 jej dam.
fryzura. No dobra, niech będzie.
2, no.
Nie wiem, dlaczego mi się pomyślało, że
Ale jest ładna.
Brzydki ten włos, tak wszędzie takie ma,
leśna. No, wystaje tak.
No.
No, nawet z uszu, prawda?
wszędzie, no tak.
No, jak to tata ujął, leśna fryzura.
<laughs>
No dobra, uwaga, kto tam teraz?
Nie wiadomo.
Już wyniki są, a zwycięzcy?
Uwaga, uwaga. Stresuj się.
Jeszcze nie
Monika!
I...
wiadomo. Nie, tym razem Monika nie zwyciężyła, nawet trzeciego miejsca nie zdobyła.
Nie ma mnie nawet. Dobra, ta dziewczyna, cieszę się, że jest ta dziewczyna, ale ta na drugim...
O, ta brzydka, a
No słuchaj.
Ta jeszcze jest git.
brzydka, no.
Dobra, które miałam miejsce?
No dobra, dobra. Uuu, przedostatnie miejsce.
Szóste! O matko, masakra.
No widzisz, ocenili cię źle jednak teraz.
Ocenili mnie źle, tak.
Dobra, a teraz znowu przerwa.
Dobra, kolejna rundka, a więc tak, okej, stresuj się. Nerdy są fajne.
Nerdy są fajne.
Nerdy czy kujon? Nerd to jest kujon? Dobra, czyli tak, musimy się teraz ubrać na kujona, bo nerd to jest kujon.
Kujonka taka, kujon.
No to dobra, no to słuchajcie.
Taka, co się bardzo dużo uczy, wiecie, jakby ktoś nie wiedział, to...
No dobra, dobra. Czyli ktoś, kto się tak bardzo uczy, to ma chyba takie upięte włosy. O, albo tak.
Ojejku, masakra.
No tak
Boże, jakie brzydkie.
Ej, to jest jakieś brzydkie.
zawsze takie uporządkowane te włosy ma, prawda?
Spięte, no.
Masakra.
<laughs>
Masakra.
Ej, ale nie wiem w sumie jakie mu dać. A może takie?
Albo, nie, poczekaj.
No nie, tak to takie
Ear.
Nie, nie takie, czekajcie.
włosy na pewno by przeszkadzały w nauce, słuchajcie, bo nie, ja bym dał takie właśnie uporządkowane włosy, takie upięte.
O takie. Nie. Może tutaj.
O, słuchaj, taki kok, zobacz, taki te czarny, no.
O ten?
O, może taki, co?
Dobra, jest dobrze. Dobra, jakoś tam leży.
No nie wiem, no jak chcecie, no. Troszkę mi się teraz już mniej podoba, no ale dobra.
Mi też się trochę mniej podoba. Jak coś, to na końcu zmienimy jeszcze te.
No ale to jak będzie czas.
Takie jakieś takie ubranka, wiecie, takie
No takie
Takie...
jakieś...
schludne, takie właśnie.
Tak.
Ej, w sumie to o to by było też niegłupie. Na przykład.
Może, albo takie, wiecie, jakiś taki, no i co się chodzi do szkoły, to jak się nazywa?
Buty. Takie mundurek.
Mundurek właśnie, taki mundurek, no.
Tylko że właśnie tutaj oni nie dali mundurka i dali jakieś takie...
No ale może gdzieś któryś z tych strojów to jest mundurek, czy nie?
No, nie wydaje mi się.
No chyba nie, chyba nie. Albo jakieś
To albo
<laughs> Tu jakaś bed.
taka marynarka by była dobra, to no, taki właśnie ktoś poważny, ktoś taki naukowiec.
Ej, co nie... Ej, dobra, zobaczmy jeszcze tutaj na środku, bo tutaj też są czasem fajne outfity. Dobra, tutaj to w ogóle jakieś są imprezowe.
No właśnie.
Okej, spodnie. To mi wydaje się, że takie nosi.
Długie spodnie. O, no dobra, no dobra, spoko. Fajnie nawet to wyglądasz teraz w tym momencie. No jakoś to
jakąś
No nawet.
wszystko się...
buzię trzeba zmienić, jakąś taką kujonkę.
Jakoś to się... No.
No, buzie tak, ale to za chwilkę.
No dobra, tu chyba już nic nie ma takiego fajnego.
Tutaj już nic. Ale jeszcze tutaj jakieś takie... A nie, bo to są jakieś sukienki.
Zawsze nie można wybrać ubrań. Zawsze są najtrudniejsze ubrania albo włosy.
A ty, Agatko, grałaś już w tą grę sama?
No.
Tak, ja już grałam, znaczy z Moniką grałam.
No tak, grałyśmy razem.
Grałaś kiedyś w to, aha, no rozumiem.
Ej, w sumie to nie wiem, czy ja tych włosów nie zmienię. Jakieś takie tam mi się brzydkie są.
No to zmień sobie włosy na takie, które ci się podobają.
Te różowe.
Nie wiem, nie wiem, no może coś tu sobie...
Ej, taki kok jest ładny.
Wow, no to już jest naprawdę...
Nie, czekajcie, bo to trzeba jeszcze... Taki kok jest ładny, podoba wam się?
No dobra, spoko, no może być, dobra, taki duży kok.
I jakąś twarz.
Mhm.
I jeszcze jakąś minkę musisz zmienić sobie, tak?
Czyli tu, dobra. Taki wiecie, taki uporządkowany taki.
Poważny, uporządkowany.
O taki! A nie, bo to takie...
Nie, ten to taki troszkę płaczący chyba jest.
Nie, to jest jakiś taki...
No spróbujmy coś innego, może jakiś taki poważna mina tam, zobacz, na górze.
Może takie?
Nie, jakieś takie...
Jakaś za dużo pomalowana, to mi tak
No.
No tak, ale to nawet nie ma mało pomalowane.
nie wygląda na taką.
Widzicie, wszystkie są po prostu takie make-upy, że szok, co nie? No patrzcie.
No może i tak, no nie wiem, no to nie wiem.
Taka.
Wybieraj sobie którąś minkę i któryś makijaż, który ci się najbardziej podoba. Tutaj są takie dziwne miny trochę, nie?
No właśnie.
No właśnie, tu może na środku coś.
Dobra, ja chyba zostaję w takiej.
No nie wiem, dobra, jeżeli ci się podoba, no to zostań.
Nie wiem, w ogóle ten outfit jest brzydki.
A w dodatkach są jakieś książki?
Ej, co nie, ale...
A właśnie, książka byłaby dobra, prawda, Agatka? Bo to by oznaczało, że...
Tak.
Plecaki jakieś.
A, są plecaki, no a książki...
Plecaki, dobra, tu jest, ale to jakiś taki dziwaczny ten plecak.
No dobra, ale plecak może być, bo właśnie idziesz ze szkoły i masz plecak.
No to tak, ale... No nie ma plecaka, patrzcie. Kurczę, dobra, kończy się czas.
No ale ostatnio...
Szybko jakoś ten czas strasznie leci, co nie?
No właśnie.
No szybko, no bo tu się człowiek zastanawia.
Przed chwilą było 1200.
Tak, tak.
Nie no, tak dużo to nie.
No tak, tu się człowiek zastanawia, co tu zrobić, co tu nałożyć i ten czas bardzo szybko leci.
Dobra.
No dobra, co by...
Co jeszcze tutaj założyć, no? Podpowiadajcie mi.
No nie wiem, no Agatka mówi właśnie, żeby jakąś książkę znaleźć, albo, no nie wiem, nie ma, nie ma, nie ma, dobra, z fryzury.
Ale tu nie ma właśnie książki. Ten outfit mi się nie podoba. Ja jeszcze idę szybko zmienić koszulkę.
Jeszcze koszulkę?
Szybko!
No to wiesz co, no już w ostatniej chwili.
Kurczę, ale na jaką?
No nie wiem, no jeżeli znajdziesz jakąś dobrą, no to po prostu znajdź szybciutko. Nie, ale jeżeli...
Takie coś.
No niech będzie, pokażcie.
Nie!
No! O nie, Już masz dwa. No i czy teraz ci się uda?
Tak! Takie coś?
Jest, dobra. 3 sekundy, 2, 1.
Brzydkie.
Dobra, jest takie...
No i koniec.
Właśnie to jest takie kujonowskie.
Słuchajcie. Słuchajcie, teraz już czas na...
Ej, kurczę, jeszcze chciałam wziąć spodnie.
Czemu jakieś Halloween?
Wow, The Graveyard, Halloween Town.
Halloween Town.
Tutaj będzie pokaz mody. Agatka, uważaj na te duchy, bo one mogą nas wystraszyć.
Ej, no ale fajne, że to jest właśnie, że w różnych miejscach są, co nie?
No, to jest nawet fajnie.
Cool.
No i znowu jury do nas macha. Siema, siemanko, to my, no to gramy.
Elo. <laughs> O, ja pierwsza!
Dawajcie nam dużo gwiazdek.
Patrzcie, ja idę na pierwszy ogień.
A, jest tak, jest Monika pierwsza. Słuchajcie, oceniajcie jak najwięcej. Jak najwięcej, dawaj punkcik, tak jest, śmiech.
Śmiech.
Ha, ha, ha. I odchodzimy dalej, dobra.
Patrzcie, jak idę.
Bardzo dobrze. Teraz kto następny?
Oj, co się stało?
Komu damy gwiazdkę? Komu przydzielimy jakiś punkt?
Nie wiem. No, dobra.
Sym.
Jakaś dziewczyna taka... Oj, oj, oj.
No, ona ma spodnie, ma...
Nie wydaje się na kujonkę.
Ej, tu w ogóle teraz znikła.
Uciekła, znikła właśnie, gdzieś jej nie ma, no.
Zniknęła.
Dobra.
Dziwna sprawa, ale dobra. Czekamy na kolejną osobę, bo to było jakieś dziwne. A więc tak, kolejna osoba.
Kolejna osoba już biegnie, widać ją z daleka.
Kriski.
No i co, coś ma we włosach jakieś.
Włosy ma ładne. Skąd ona je wzięła? Co nie takie naukowskie?
No to dobra, no to ocenię ją na 2.
2. Nie, 1.
No tak słabo ją oceniasz w takim razie.
1.
Tak ci się spodobało na początku, ale jednak nie, mówisz nie, źle, źle.
Ale włosy są fajne.
Dobra, teraz kto biegnie?
O, tu ktoś ładnie idzie.
Kto tutaj nadchodzi?
Ja ją widziałam, jak byliśmy tam.
Aha, fajnie, ma jakieś takie...
Ale nie taka kujonka, to nie jest taka kujonka.
Ładne. No ale dam jej 2, bo ładnie.
To jakieś na jakieś bardziej imprezę, no gdzieś w takich ubraniach się
Ładnie wygląda.
Może nie umie czytać.
uczyć. Może i tak, nie umie czytać, no to nie wie, że teraz pora na naukę, prawda, Agatko? Dobra, love.
Owszem.
Kto tu teraz przybiegnie? Znowu jakaś dziewczyna. No i co
Ojeju,
O Boże,
ona?
jako...
jaka brzydka.
Czy ona przyszła się uczyć?
Nie.
Ciężko to ocenić. Monika, ile dasz?
No, ta ubranie i 0. Nie
Ubranie jakieś takie.
0, 0, nic nie dajesz?
podoba mi się. No ale w ogóle to ubranie jakieś takie dziwne.
No.
No właśnie, jakieś takie do jakiejś mody.
No właśnie, na pokaz mody.
Mhm.
No bo to jest.
No dobra, a ta,
To jest.
O nie, to ta z tymi nogami.
czy to ta z nogami dziwnymi?
Hey, my name is Lonely.
No i co? Ja ile dasz punktów?
Nie.
Nie, bo ona ma te chude nogi brzydkie.
No 1.
A, no to już takie, jakie ma nogi, takie ma, ale po prostu tu oceniamy strój. Tu nie oceniamy wyglądu człowieka, tylko po prostu sam strój.
Dobra. O, znowu ona?
Uwaga.
Lonely? Znowu ona.
Jeszcze raz ta sama? No to jak to możliwe, że dwa razy ta sama osoba?
Jak ona? Ej, to ja jej teraz 0 daję. Bo to jest jakiś...
Coś tu się po prostu zlagnęło, jak to mówicie, dziewczyny.
Albo ktoś się ubrał tak samo jak ona.
No właśnie, dobra.
Ej, w sumie?
Monika, kto teraz przybiegnie? Czy znowu ona? No to by było już przesada.
Karolinka!
Karolinka, czyli chyba jakaś dziewczynka z Polski. Słuchajcie, może jej dajmy więcej troszkę punktów.
To ma nerd holo. No.
Patrzcie, jak ładnie. No ja bym dał 4 albo 5, bo naprawdę fajnie się...
Nie.
No a czego nie dajesz?
A taka
3.
3.
kujonka, taka kujonka
No kujonka
Oj.
właśnie.
fajna, ja bym jej dał więcej.
No ja też.
Nie. Ej, co się stało? Bo tu mi się jakiś... O, dobra, już.
No dobra, i biegniemy, to znaczy czekamy na razie, a zwycięzcą jest, the winner is,
Okej, a zwycięzcy są...
Monika!
czyżby
Nie. Jestem na ostatnim!
Na trzecim miejscu.
Jestem! Dobra, ważne, że to trzecie, co nie?
Dobra, jesteśmy na trzecim miejscu. Słuchajcie, dajcie nam dużo łapek w górę pod dzisiejszym filmem. No i oczywiście klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie
To.
Gdzie na ekranie?
na ekranie.
Ekranie!
Oglądajcie inne filmy na kanale.
No to gramy!
No to gramy. Tak jest, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Bye,
Pa, pa.
Bajko jajo!
jajo!
Bye. Bye.